Goście grają w jaśniejszych koszulkach. Oba zespoły pretendują do mistrzowskiego tytułu. Już dawno na ligowym boisku nie oglądaliśmy spotkania na tak wysokim poziomie. Więcej sytuacji podbramkowych stworzyli w pierwszej połowie poznaniacy, którym udało się wypracować przewagę. Ale cóż z tego, kiedy Kazimierzowi Moskalowi i Andrzejowi Juskowiakowi nie udało się pokonać skutecznie broniącego dzisiaj bramkarza G K S-u Janusza Jojki. Także świetnie spisywał się Kazimierz Sidorczuk. Można powiedzieć, że w meczu tym obaj bramkarze wygrywali pojedynki z napastnikami, którzy w sytuacjach tak zwanych stuprocentowych także pudłowali. Dopiero w sześćdziesiątej siódmej minucie padła jedyna bramka tego spotkania, a zdobyli ją poznaniacy, bowiem piłkę po dośrodkowaniu Remienia przejął Podbrożny, który odegrał wprost na głowę Juskowiakowi, a ten celnie do bramki G K S-u. I ku ogromnej radości licznie zebranych kibiców poznaniacy pokonali swojego rywala do mistrzowskiej korony tylko jeden do zera, bowiem przed końcowym gwizdkiem znakomicie sędziującego dzisiaj ten pojedynek pana Marka Kowalczyka jeszcze piłka po strzale Jerzego Podbrożnego trafiła w słupek. W czasie tego meczu byliśmy także świadkami chuligańskiego wybryku. Jeden z kibiców rzucił z trybuny butelkę, która trafiła w sędziego liniowego pana Tomasza Mikulskiego. Tym razem wspaniale zachowali się poznańscy kibice, którzy wyłapali chuligana i oddali w ręce policji. Niestety gorzej tym razem zachowały się służby porządkowe na stadionie, które nie wyraziły zgody na rozmowę i pokazanie chuligana przed kamerą telewizyjną.